Wszystkie one to kurwy są.
Licz się ze słowami, ty. Kelnerzyno. Moja żona nie jest żadną...
Może pańska żona nie, nie wiem, nie znam. Ale znam resztę, wiem, że wszystkie one bladzie są.
Moja żona też nie.
Oprócz żony pana Janisa i pana Tretyna.
I mojej matki.
Okej, oprócz naszych matek, żon. Wszystkie baby to kurwy.
No niestety, panowie, to, co pan Tytus z brutalną ostrością właściwą swojej kondycji intelektualnej nazwał kurestwem, znajduje jednak pewne odzwierciedlenie w rzeczywistości. Tak. I choć nie przychodzi mi to łatwo, bo jak już nadmieniłem, ja kocham moją żonę. No ufam jej. Muszę być jednak uczciwy wobec faktów. A fakty, i mogę panu odesłać do niejednej publikacji, mówią, że system wartości kobiet jest odmienny od naszego i dopuszcza zachowania, które z powodzeniem mogłyby się znaleźć w zbiorze znaczeń pojęcia kurwa.
O, no.
Dobrze, a y, może pan jaśniej?
No ale co jaśniej, no. Przecież to jest jasne. Męski sposób postrzegania kobiety jest może i niewyszukany, ale w swym niewyszukaniu uczciwy. Każdy samiec postrzega samicę jako obiekt seksualny.
Znaczy się, żeby ją wypukać chciał, tak?
Jeżeli pan woli takie określenie.
No, wolę, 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 wolę. Panowie, jak mi czasem weźmie, to każdy bym podłączył elektrodę. Taką miałem akcję we Wrocławiu z kelnerką, bo ja z Wrocławia jestem. Konkretnie spod Wrocławia. Nie była suka ładna, ale miała takie antenki. <laughs> Takie antenki.
Przepraszam bardzo, ale chyba przed chwilą tutaj właśnie pan Tretyn coś chyba nam tłumaczył, prawda?
Każdy samiec, jak wspomniałem, postrzega samicę jako obiekt seksualny i to upraszcza sprawę. Bo znaczy, że jeżeli wchodzimy w relację seksualną, czyli jakby się wyraził pan Tytus, pukamy naszą wybrankę.
Zapodając jej tłuczka.
<laughs> O, o, właśnie. No to znaczy, że jedynym naszym motywem jest chęć zaspokojenia popędu. Ergo, wobec jej kobiecości, wobec jej człowieczeństwa nawet, realizującego się przecież poprzez fizyczność, jesteśmy uczciwi. A tymczasem motywy, dla których kobiety wchodzą w relacje fizyczne, są niepomiernie bardziej pokręcone.
Konkretnie.
Czy któryś z panów uprawiał kiedyś seks, żeby polepszyć swój status społeczny albo zawodowy?
Otóż to. Kobiety natomiast mogą to robić z kimś, kto w ogóle ich fizycznie nie pociąga. Ale ma odpowiedni status. Jest bogaty, popularny albo ma władzę.
Ale co, chce pan powiedzieć, że one to robią z nami tylko dla zysku?
No. O. Ale w, w zawoalowany sposób. To jest cała gra ze skomplikowanymi regułami.